Cześć, strony Qenex, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak po wstępie mogliście zaobserwować, zauważyć, a może uśmiechnąć się, yy, a jak nie, nie wstęp, to teraz wam szybko powiem. Nagrywam odcinek z widzami właśnie w tym momencie, ty też możesz na nim być. Możesz być na kolejnym odcinku, napisz w komentarzu, czemu chcesz być w tym odcinku, czemu mam ciebie właśnie wziąć i już ci wytłumaczę zasady. Trzech widzów, aktualnie trzech widzów w tym odcinku wymyśliło na mnie zadania, które będę musiał wykonać. Jeżeli nie zrobię tych zadań, kara. W aktualnym odcinku jem ostry sos. W kolejnych odcinkach, jeżeli będzie wam się ta seria podobać, ogarnę wielkie koło, na którym będą zadania, które kary, które mam od was wykonać. Dlatego zostaw suba, zostaw łapkę w górę i napisz komentarz, czemu właśnie to ty miałbyś zostać wzięty do kolejnego odcinka. Ja się zapraszam do filmu i na razie. A, i zapraszam na Minecrafta, bo Zgubieni w czasie naprawdę ciekawa seria. Do filmu. No witam was, jesteśmy na Discordzie już z chłopakami tutaj, z widzami, którzy zostali wybrani. Część tutaj chłopaków już jakkolwiek pojawiało się wcześniej, ponieważ jak nie na live'ach, to sobie jakkolwiek trochę graliśmy, więc tak trochę nagięte, ale dalej widzowie to widzowie. Dlatego jesteśmy dzisiaj z trójką tutaj chłopaków, którzy będą chcieli pokazać, co dla mnie przygotowali, zagiąć mnie, zagiąć mnie tymi swoimi zadaniami. Dlatego chłopaki, po kolei tutaj zaczniemy, widzę, że stresu nie ma, jest spokój. Będę leciał po nikach i się przywitacie, co? Adamex, pokaż, kto ty jesteś.
Siema, tu ja. Siemano.
Siemano, to ja również, cześć.
Witam serdecznie.
Witam cię bardzo serdecznie. Disney, Bizneus, biznesmenie.
Witam, witam. To ja, to ja.
Witam cię bardzo serdecznie.
Biznesmen.
Witam cię bardzo serdecznie. No i Sado, witamy cię bardzo serdecznie również.
Siema, jestem Sado, to ja.
Co do tego, że zauważyliście może, że Sado ma maskę, tak, ponieważ jeżeli ktoś chce zostać anonimowy, a chce wystąpić w odcinku, nie mówimy nie. Po prostu jedyna, jedyny warunek jest taki, załóż jakąś maskę, cokolwiek, żeby było ciekawiej na ekranie. Dobra chłopaki, mam nadzieję, że zadania są wystarczająco ciężkie, bym nie podołał.
No, jest, jest mocno, ale,
No jasne.
Damy radę, dasz radę.
ale myślę, że dasz radę. Dasz radę.
Dam radę.
Tak, tak.
Dasz radę.
Mam nadzieję,
Podołasz,
Jesteś w stanie
mam
podołasz.
to zrobić.
nadzieję, powiem tak, mam nadzieję, ponieważ no ostrego sosu, który tutaj mam, no nie chciałbym za bardzo go spożywać, tak?
Jesteś w stanie to zrobić.
Co nie zmienia faktu, że jestem gotowy na pierwsze zadanie.
A więc tak, pierwsze zadanie brzmi: wykonaj piętnaście pompek, tak na rozgrzewkę, na spokojnie.
piętnaście pompeczek.
piętnaście.
Dokładnie.
Dobrze, dobrze, co z tego, że będę czerwony jak burak potem, z powodu, że jest tak ciepło, mam tutaj lampy, komputer mi grzeje, jest ciepło, ale spokojnie.
Tak luźno.
Jestem bardzo serdecznie was witam, nie wiem jak z dźwiękiem, ponieważ no tutaj nie mam mikrofonu, ale po prostu szybko lecę, chłopaki, widzicie to e, wszystko tutaj na kamerce, dlatego let's go.
Lecimy.
Było piętnaście? Ktoś
Było.
Mamy to.
liczył?
Było, było.
Było piętnaście.
Było.
Mamy to, mamy to.
Było.
Było piętnaście, dobrze.
Było piętnaście. Dobra, tak jest z twoim drugim zadaniem. E, pierwsze było proste.
O, już szybciutko, dobra, no było proste, było proste jak najbardziej.
Tak, było proste. Więc twoim drugim zadaniem będzie wejście na Ome T V i znalezienie osoby w okularach.
W okularach.
Masz na to minutę. Tak, masz na to minutę.
Postaram się, postaram się jak najszybciej to zrobić w takim wypadku.
Ale jeszcze jedna rzecz, możesz tą osobę, jeśli nie będzie miała okularów, możesz ją poprosić, jeżeli ma gdzieś, nie wiem, obok siebie okulary, możesz poprosić, żeby założyła i też będzie zaliczone.
Mhm. A jak mnie skipnie, nim zdążę z nim pogadać, no to dalej była osoba w okularach.
Tak, musisz po prostu znaleźć osobę w okularach, jak
Tak, tak.
Dobra.
znajdziesz, to po prostu masz zaliczone.
Dobra, to ja wchodzę na Ome. Jak zacznę z pierwszą osobą, to odpalimy licznik. Dobra, chłopaki, ja jestem gotowy w zasadzie.
To lecisz.
Dobra, lecę. E, ustawcie jakiś stoper.
Mamy przygotowany.
Ma, macie? Dobra. Trzy, cztery, start. Dobra, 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 trzeba szybko lecieć po jakiegoś... Ajajajajajaj. Ej, masz okulary? Kurde. Masz okulary?
Tak.
Załóż, proszę, proszę, załóż okulary, proszę. Dawaj, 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 dawaj.
Znalazłeś?
Udało się. Udało się.
Zaliczone.
Udało się.
Brawo.
Eee, dosłownie miałem minutę, takie zadanie dostałem, że znaleźć w minutę osobę z okularami.
No, Qenex dwadzieścia trzy sekundy zostało.
Udało mi się, udało mi się.
Brawo.
Dziękuję
Brawo, brawo.
Brawo, brawo.
bardzo, dziękuję bardzo.
Brawo.
Eee, co was przekonało do tego, żeby się zgodzić?
Brawo.
Nie wiem, tak po prostu. Bo jesteś miła.
O. No i Sigma. No i chłopaki, rozumiem, że mi zaliczacie to zadanie, tak jak słyszałem.
Jasne.
Dokładnie, zaliczamy ci.
Owszem.
Dobrze, dobrze, dziękuję bardzo. No udało mi się bardzo chętnie, bardzo dobrze, bardzo sprytnie tutaj zagrałem. W sensie sprytnie, po prostu. Ja tu myślę, że uroda zagrała, tak. Mhm.
No, jasne.
No.
Wiadomo, wiadomo.
Wiadomo, uroda zagrała i spowodowałem, że od razu, od razu się zgodziła na założenie okularów. Udało mi się znaleźć e, swoją siostrę, e, czyli okularnika jakiegoś ślepego kreta. Dziękuję chłopaki za to zadanie.
No i się zaciął.
Dziękuję chłopaki za to zadanie i co no. E, kolejne, kolejne.
Dobrze, Qenex, a więc y, tym razem przeniesiesz się, przeniesiesz się do G T A, a mianowicie będziesz musiał y, przelecieć pod mostem. Którym mostem? Na południe od bazy wojskowej. I czym to zrobisz? Zrobisz to helikopterem, ale uwaga, możesz sobie wybrać i masz na to pięć prób.
Okej, dobrze. E, jeszcze mi dokładnie pokażesz najwyżej, który jakbym się pomylił.
Do zrobienia.
Co nie zmienia faktu, stary, ja mam ponad trzy tysiące, ja mam ponad cztery tysiące ogólnie w G T A, tam z pięć M M i tak dalej. E, ty myślisz, że ja tego nie zrobię? Stary, dobra, jestem na serwerze. Chodzi ci o ten, e, ten most po lewej stronie od bazy wojskowej?
Dobra, stary, pomyliłem, pomyliłem się. Yy, musisz przejść w tunelu kolejowym przy tartaku. Dawaj.
Aha, okej, dobra, <laughs> dobra. Nawet obstałem, że nie wiem, czy oglądałeś stanty Kaliego, ale Kali właśnie tam robił kiedyś, o Jezu, dawno temu stanta.
Widziałem, widziałem.
Dobra, czyli chodzi ci o ten, o ten. Tutaj z drugiej strony od tartaku jest jakby wlot i my przelecimy do tartaku.
Tak.
I helikopterem, tak?
Tak.
Mogę lecieć?
Tak, tak, tak. Możesz sobie wybrać.
Dobra, no to jako piękna Uchiha wezmę sobie Buzzarda, a czemu by nie? Dobra, chłopaki, będę wlatywał do tunelu. Pięć prób mam, tak?
Ta, pięć lat.
Tak.
Owszem.
Ja myślę, że na luzie. Oj, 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 oj! Dobra, po... Nie, nie dobrze, nie dobrze. Tu jest jakaś tekstura chyba. Bo jestem na nagrywkowym, chłopaki, nie zwykłym G T A. Oj, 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 bardzo powoli, bardzo powoli trzeba to robić. Dobra. Nie, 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 nie.
Oj, oj, oj.
Oj, dymie się, dymie się, dymie się.
Oj.
Niedobrze, niedobrze, niedobrze.
Problemy chyba.
Nie, chłopaki, ja dam radę, ja dam radę, ja dam radę, ja dam radę, ja dam radę.
Zobaczymy, zobaczymy.
No, zobaczymy.
Dobra, lecę do-, leci dobrze, leci dobrze, ale dalej nie widzę końca tunelu i to mnie denerwuje. A...
Jak on to w pierwszym zrobi, no panowie.
No, perfekt.
Nie, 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 odbija, odbić, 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 odbić. O! Nie, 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 niech mi się tylko nie zepsuje, proszę, niech się nie zepsuje pod sam koniec. Tu jest już sam koniec, widzę, widzę światełko w tunelu. Nie, nie.
On to robi, on to robi.
Ej, ja jestem źle ustawiony.
Kurde. To jest.
Nie, nie, proszę, nie zepsuj się samolocie, bo mi się tak dymi. O, jest tu. Nie, nie, to, uff, dobra, bo mi się wyłączył ten.
Kurde.
Te.
Helikopter mi się wyłączył. Dobra. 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 Dobra, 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 dobra. Mamy to! Mamy to, wyleciałem!
Kurde. Pierwszej
Ja,
Gratulacje.
próby, ja cię.
oczywiście. Co za farcia. Wszystko twarde.
Co nie zmienia faktu, że helikopter mój już jest ostro zniszczony.
No, myśleliśmy, że trochę dłużej to potrwa, że tak może za trzecią próbą, ale no gratulacje, gratulacje.
To fakt.
Udało się za pierwszą.
To.
Gratulujemy ci.
Dziękuję bardzo.
Widać te umiejętności, widać te umiejętności, widać te umiejętności.
I Uchiha nie żyje. Dziękuję, stary, za to, że mówisz, że widać moje umiejętności. Co nie zmienia faktu, że dziękuję za to zadanie. To jest czwarte zadanie, dobrze liczę?
Trzecie.
To jest trzecia.
Trzecie, trzecie dopiero.
Trzecie dopiero. To chłopaki, jestem gotowy na czwarte.
Dopiero co.
A więc tak, czwarte zadanie brzmi: zjedz połowę łyżeczki cynamonu.
Połowę łyżeczki cynamonu.
No, wydaje mi się, że dasz radę. Jeszcze nic dzisiaj nie jadłeś, a więc
No dobra, dobra, dobra. To ja na szybko tylko pójdę po, cyma, po cynamon. Zaraz wracam.
To czekamy.
Widzowie, pamiętajcie o łapce w górze, żeby Qenex, y, wiadomo, rozwijał się.
To jest podstawa.
Tak.
Subskrypcji oczywiście.
Z dzwoneczkiem.
No to to powinniście już mieć na samym początku, wiadomo.
Kurde, ale szczerze nie spodziewałem się, że mu wyjdzie za pierwszym, nie?
Ej, szczerze, my chyba z, my chyba te, te zadanie to coś za łatwe daliśmy.
No, no. I szczerze, ja myślałem, że to będzie gwarantowane, że on tego nie zrobi.
Ale wstyd.
Że to jest takie zadanie.
No kurde, ale wiesz, no ma te trzy tysiące godzin, tak jednak.
No tak, no.
No coś tam się umie, nie? Coś tam się umie jednak.
Chłopaki, mam cynamon. Cynamon.
To dobrze, dobrze.
Świetnie, świetnie.
Mam łyżeczkę.
Tak jak się umówiliśmy, pół łyżki, nie? Pół łyżeczki, przepraszam.
Oj kurna, pół łyżki
Łyżki, ojej.
Pół łyżki, no to już by było ciężko, ale pół łyżeczki.
to byłoby ostro.
Ja ci, ja w ciebie wierzę.
Wszyscy w ciebie wierzymy, Qenex.
Ja w ciebie wierzę.
Super, super.
Wi- widzowie, widzowie w ciebie też wierzą.
Dasz radę. Dokładnie.
Myślę, że to jest pół łyżki, tak zobacz.
Tak, raczej tak.
No, jest git.
Jest git, dobrze.
Lecisz.
Wziąłem sobie specjalnie, o Jezu, jak to pachnie. Wziąłem sobie specjalnie skyr,
Środa.
Domyślam się.
żeby, żeby popić tego, popić ostry sos. Natomiast mam wrażenie, że czym innym mnie wykończycie.
<laughs> Okej.
Dojdzie do tego, że odcinka nie będzie jednak tego.
Oj.
<laughs> Bo już ja już będę obracał się pod ziemią.
Się przekonamy, to się przekonamy.
Dobra, uwaga.
Jest.
Przełknij.
Zjadł.
Trzymaj. Oj, chyba jest ciężko.
Problemy.
Kiwnij głową, czy jest ciężko? No tak. Daj, ale daję radę, daję radę. Oj.
Oj, oj, oj. <laughs>
Oj, oj, oj. Złe połączenie, złe
Złe połączenie.
Mhm.
połączenie.
Chyba złe połączenie.
Mhm.
Oj, chyba lepsza tu woda by była.
O Jezu.
<chuckles>
Je, je, wszystko, wszystko w porządku, jest dobrze?
Ciekawe się to ogląda.
Ała. Ale to niedobre.
Złe połączenie?
No, ogólnie cynamon nie jest dobry, tak. W łyżkach.
Nie no, zależy. Znaczy w łyżkach to nie, no nie no, co ty.
To lubi.
Jako doprawienie do jakiegoś ciastka, tak lekko cynamonu, spoko. Eee.
No ale zaliczamy, zaliczamy.
Eee.
Ja bym zaliczył, no bo zjadłeś, tak?
Tak.
Było ciężko trochę, ale, ale, ale dałeś radę, dałeś radę.
Połknął, połknął.
Tak.
Brawo.
Dziękuję bardzo.
Brawo, brawo.
A ty, widzu, jak dotarłeś do tego momentu, chcę ci coś przekazać. Eee, zrób stary albo stara jakiegoś TikToka. Zrób TikToka, nagraj TikToka, oznacz mnie na TikToku i przez najbliższe czterdzieści osiem godzin będę TikToki, które będą z tego odcinka Będę je udostępniał na relacji, dlatego po prostu nagraj TikToka, to ciebie nic nie kosztuje, a możesz po prostu wlądować do mnie na relację, może jakieś nowe osoby przyjdą, nowi twoi y, widzowie będziesz mieć, nowych odbiorców na TikToku, więc zrób to, oznacz mnie w y, tym poście, dziękuję bardzo. Chłopaki, mniejsza o tym, ja was zapraszam do zadania mi kolejnego zadania, boję się już, od tego momentu zacząłem się bać.
No i prawidłowo, ponieważ piątym twoim zadaniem e, będzie wejście do zimnego prysznica na dwadzieścia sekund. Samą głowę.
Jesteście chorzy, ale
No i
dwadzieścia sekund
dobrze.
zadanie. <chuckles>
lodowatej wody.
Nie, no dobra.
Dasz radę.
To ja biorę po prostu, biorę tutaj kamerę ze sobą i elo.
Powodzenia. Powodzonka.
Narka, narka.
Dobra widzowie, wy już znacie w sumie y, tego, tą łazienkę. Już nieraz była na jakichś zadaniach właśnie od, no nie od was, tylko od y, tutaj, od ekipowiczów. Fajną mam sprawę taką, że tutaj mogę dosłownie ustawić stopnie. Aktualnie woda ma dwadzieścia stopni. Nie wiem, czy mogę ustawić na mniej. Chyba nie mogę. Czekajcie, zobaczę. A nie, idzie do dołu. Dobra widzowie, nie wiem, czy widzicie, ale woda ma mniej więcej dwanaście stopni. E, idzie jeszcze powoli do dołu, więc ja po prostu już się zabieram za <laughs> płukanie. Dobra, dziesięć stopni ma, myślę, że tyle wystarczy. Jest dość lodowata. No ja mniej więcej moczę głowę. Czy to będzie dwadzieścia sekund, nie obiecuję, bo będę robił to na, tak po prostu na oko i tyle. Dobra. No, lecimy. O, o Jezu, jakie to zimne. O. A, całe mam mokre stopy. O Jezu. Dobra, udało się zrobić. Nie wiem, jak bardzo mam mokre włosy. Z tego powodu, że w sumie to jest taki duży plus, że jak ja, yy, woda mi się leje, taka pierwsza, mam wilgotny tylko, bo wysuszyłem. Co zmienia, w sensie wysuszyłem, wytarłem tylko ręcznik. Co zmienia faktu, że te, ta woda się tak jakby od tych włosów spływała po nich i tyle, i ta górna warstwa się zmoczyła. Nie doszło do dolnej, co zmienia faktu, że no, zadanie takie pół, pół na pół, czy ciężkie, czy trudne, zależy jakby to interpretować, ale przyjemne. Ale chłopaki, powiem wam co do tego zadania. Sam prysznic mniej więcej dziesięć stopni woda, lekko może dziewięć wchodzące, bo, bo tyle przynajmniej się mi pokazywało na liczniku, że miała woda.
No wiadomo, że jakbyś miał za mocno, na, wiesz, za nisko, to wiesz coś, no wiesz.
Tym bardziej, że ja nie morsuję normalnie, więc ogólnie to, to nie...
No tak, tak, tak.
No wiadomo, wiadomo, więc tak się uważam, że
Niebezpieczne by to mogło być. Czy miałeś na dziewięć, dziewięć, osiem, tak? Miałeś?
dziewięć dziesięć jakoś tak mniej więcej.
No to dobra, to, to jest git.
Dobra, git.
Co nie zmienia faktu, że co do tego zadania, ja mam taki plus, że mam dość dużo włosów, bo mam bardzo dużo włosów, że ta woda, te takie te pierwsze, te całe krople, wszystko co leci, to się od tych włosów jakby spływa po nich. Dlatego przez to, że mam taką jakby ochronę, no to nie doszło tam głębiej, tak bym powiedział, że, że to szybko, że większość to spływała, ale dalej zimno było. Nawet się lekko tak potrząsłem.
Co nie zmienia faktu, że jestem gotowy na kolejne zadanie.
Okej.
No dobrze, Qenex, słuchaj. Twoim zadaniem będzie przyniesienie konkretnych rzeczy i będziesz miał na to dwadzieścia pięć sekund. I uwaga, zaraz to je usłyszysz, więc przygotuj się, jak powiem cztery, biegniesz i masz dwadzieścia pięć sekund.
Dobra!
Dobrze, trzy, cztery, jak powiem, uwaga, szklanka, ser i talerz. trzy, cztery, start. Nie twój czas.
Możecie widzowie w komentarzach napisać, czy mu się uda.
Dobra, to da radę.
Ty widzu, ty widzu też wiesz, wiadomo.
Tak.
Chodź pomocniku, chodź, chodź. Witajcie.
Pomoc sobie muszę wziąć.
Mam ser, a talerz i kubek, szklankę mam w swoim pokoju.
Dobra, nice.
No to dobra, to też zaliczamy, to też zaliczamy.
Zdążyłeś.
Miałem, miałem lekkiego
Zaliczamy sobie.
Liczamy.
Ale miałeś farta.
pomocnika tutaj.
O, jaki słodziak.
O.
Łe, łe.
Ale trochę farta miałeś z tym, z tą szklanką i talerzem.
A, no trochę.
No, miałem pomocnika, który mi pomagał bardzo pod...
Miałeś, miałeś.
<laughs> biegnąc za mną i wchodząc między nogi.
To bardzo ważna rola, nie?
No a chłopaki, z tym pięknym akcentem jestem kolejny na kolejne zadanie.
Dokładnie.
Znaczy gotów na kolejne zadanie.
Więc tak, no. Skoro z tym się uporałeś, to kolejne zadanie brzmi: znalezienie osoby do śpiewania bitwy na Ome.
Na Omę znaleźć bitwę.
Tak.
Tak.
I masz na to minutę na znalezienie samej osoby.
Dobra.
Zaśpiewanie to już jest y, w ogóle nie liczy się.
Dobrze, czekaj, wyeksportuję stąd psa.
Jasne.
Dobra, jestem gotów. Yy, chłopaki, macie timer ustawiony?
Czekaj chwilkę.
Dobrze. Mi się wydaje, że tak naprawdę to będzie taki problem jak ostatnio, czyli żaden problem, yy, żeby zrobić to zadanie.
Dobrze, Qenex. Timer już jest gotowy.
Dobra, ja już mam gotów. No, no dobra.
Do, dobre nastawienie.
Nawet dwa są, widzisz.
Wiadomo.
Podwójny ten.
Dobra, zacznij, odpalć już.
Tak.
Dawaj, dawaj, dawaj. Cześć, ej, mam do was sprawę. Szybka sprawa. Zaśpiewacie ze mną bitwę? Bitwa. Szanty.
Jaka bi-
No, okręt nasz płynął mgłę i fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się. No i dalej.
Chyba tego nie znam.
Fuck. Lecę dalej, lecę dalej, lecę dalej.
Możesz im też powiedzieć, że tekst, nie?
Lecisz, lecisz.
Że tutaj tekst.
Ej, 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 dziewczyny.
No.
Eee, sprawa. Przegłos jest straszny, ale znacie bitwę?
Co?
Nieważne. Ej, czyli
Qenex.
Oj, oj, oj.
chłopaki, wy bitwę znacie.
Co zrobimy?
Bitwę znacie?
O.
Jaką bitwę?
No szanty, bitwa.
No?
Okręt nasz płynął mgłę. To zacznij śpiewać, ja, ja ten, ja jakby zaśpiewaj lekko, ja zaśpiewam.
Okej.
Kurna. Ej. Kurna.
Minut.
Koniec. Koniec czasu, Qenex.
Koniec.
Niestety.
Oho.
No i nie udało się.
Nie udało ci się. Nie tym razem. Nikt nie chciał sobie pośpiewać. O, widzisz.
Ach.
Niestety.
Kurde, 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 chłopaki, powiem wam, że zadanie bardzo przyjemne, no ale dość ciężkie. Pod względem tego, że no widzicie, widzicie, sami widzieliście, jakie osoby mi wyleciało, wy, wyleciały. Chłop mi powiedział spierdalaj i tyle.
No widzisz. Kwestia szczęścia, tak.
No widzisz.
Na kogo trafisz.
No troszkę szczęścia trzeba mieć.
Dobra chłopaki, czyli, czyli, czyli co? Czyli stanęło na sos.
Kara. No stanęło na sos.
Sosik, sosik, dawaj.
Coś. Salsa.
Lecisz, lecisz.
Nie wezmę dużo.
No taka łyżeczka chyba, nie?
Ta łyżeczka, pogrzało cię?
No łyżeczka, no. Czemu nie?
Pogrzało cię? Jak ja, jak mnie spali?
No łyżeczka. No dobra, to pół.
Wyrok śmierci na niego dajesz.
No, Qenex zaraz będziesz miał.
Pół łyżeczki.
Tyle wziąłem.
Zaraz będziesz miał.
Styknie, styknie.
No dobra, no. No dobra, jest okej,
Dobra, będzie git.
Dobra.
będzie git.
Jak, jakby to jest taki sos pierwszy lepszy wzięty, który miałem ostry, taki ostrzejszy. Jeżeli od, seria wam się spodoba, to ogarnę całe koło takie fortuny, którym będę losował kary i wtedy będą jakieś naprawdę takie ostre, ostre sosy, a nie pierwszy lepszy z domu. Dobra.
Dajesz.
O, pachnie to nieciekawie.
Lecisz.
No wiesz, o to.
Dobra, ja sobie przygotuję ten skyr.
To nie wąchaj, tylko ja. To ty.
Dobra, dobra, dobra. Jezus Maria, jak wy się na mnie patrzycie, Adamek, jak ty się patrzysz na mnie?
No, no, no patrzę, no muszę sprawdzić, czy wszystko
Czekamy, czekamy.
Dobra.
ładnie zjesz, tak?
Jezu. <coughs> Jak to pachnie.
Dobra, nie przedłużaj. Dawaj, dawaj.
Dobra.
Kurde, wszystko na hita wziął.
Oj.
Oj.
Oj, oj, oj. Buraczek troszkę się zaczyna robić.
Czyżby bez popitki było? O.
Chyba jeszcze nie zaczęło.
Chyba jeszcze nie, no.
Oj,
Nie,
To po czasie.
oj.
dobra. Ej. Ej, to nie jest jakiś bardzo ostry. W sensie nie jest tak ostry, że nie mogę ten, nie mogę dosłownie przełknąć, ale aż mnie, aż, aż zełzawiło mnie. Aż mi się ciepło zrobiło.
Trzymaj.
Nie, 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 nie.
Ajajaj.
Ajajaj.
Ale zjadł.
Zjadł, dokładnie.
Połknął.
Mm.
Bardziej.
No, czyli kara wykonana.
No kara wykonana, ale... Kurna, czekajcie. Dobra, może będzie lepiej. Teoretycznie kara wykonana. Czekajcie. Dobra. Teoretycznie kara wykonana, ale czuję właśnie taki niedosyt, że mo- mogły być lepsze kary.
Wszystko z czasem.
Dokładnie.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Damy radę, damy radę. Co zmienia faktu. E, a, i kary o, takie możecie sami pisać w komentarzach. Co nie zmienia faktu, chłopaki, kolejne zadanie.
Twoim kolejnym zadaniem będzie udawanie goryla przez trzydzieści sekund. Wiesz, jak chyba goryl, co robi goryl. Tak więc
Chłopaki, co wy macie w głowie?
to jest twoje zadanie.
Mój pies powie, że to jestem idiotą. Dobra.
Masz już tam jednego widza, będzie oglądał.
Dobra.
Pies nie wie, co się dzieje. W szoku.
Mam nadzieję, że liczycie czas.
Tak.
Kory. Już kiedy tyle starczy?
Nie, jeszcze co?
Jeszcze.
Nie. Coś pies. Już?
Dobra.
Mamy to,
Wydaje mi się, że już.
Jest okej, jest okej, mamy
mamy to.
Aha, myślę, że...
to.
Rozumiem, że...
Nie, jest. Ja liczyłem, ja liczyłem. Było dobrze.
Cześć, chłopaki.
Było trzydzieści sekund.
Pies nie wiedział, co się dzieje.
Bardzo mi się to podobało.
<laughs> Mi też.
Bardzo ładny performance.
Wydaje mi się, że...
To był piękny goler, gor, goryl. Taka prawda.
Dziękuję bardzo.
Wydaje mi się, że tę część odcinka będę najczęściej oglądał.
Bardzo, bardzo ładny występ.
<laughs> Podoba mi się, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Bardzo ładny występ.
Brawo, brawo.
Kolejne zadanie.
Dobrze, Qenex, a więc to już przedostatnie zadanie dla ciebie, a mianowicie masz taki fajny fotel biały Diablo. No i co? Twoim zadaniem jest zrobienie śmigła.
Mam go umyć?
Twoim zadaniem jest zrobienie śmigła, mój drogi. Powodzenia.
Mi- Mamy nadzieję, że wiesz, no śmigło.
Dobrze. Dobrze. Ale wykorzystam niesprecyzowanie, bo powiedziałeś tylko o fotelu, ale powiedziałeś, że nie mam zrobić. Wykorzystam to inny, za to mniejszy.
Ale oszust jeden. Nie no.
Aha. Robisz śmigło na krześle.
<laughs> Okej, okej.
Śmigło krzesłem na krześle.
<laughs>
<laughs>
I bum, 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 bum.
I odlatuje, odlatuje.
Ej, Qenex, zaraz, zaraz odlecisz.
Okej, lecisz. Odlatuj.
Myślę, że możemy powiedzieć, że zadanie zaliczone.
Dokładnie.
Zaliczone.
Zaliczone.
Chłopaki, no, yy, <laughs> powiedzieliście przedostatnie zadanie. Ja czekam na kolejne.
No słuchaj, Qenex, no. Zbliżamy się do końca niestety. Jest to ostatnie zadanie. I jest dosyć wyjątkowe, bo wiemy, że bardzo lubisz piosenkę o tytule Sigma Boy. A więc prosimy cię, żebyś ją zaśpiewał nam.
Qenex.
Ogrzało was do reszty.
Nie, ja,
Moim zdaniem to jest najcięższe zadanie. Moim zdaniem.
Na koniec najcięższy musiał być, taka prawda.
Dla mnie.
Ej, ale to jest...
ja, ja bym zaśpiewał.
Chłopaki, bo to jest jakimś innym językiem.
No i co?
No ale, ale wiesz, jak to się śpiewa, tak?
Sigma, Sigma Boy.
Znasz to.
O, jest przetłumaczenie na polski, dobra, lecimy. Sigma, Sigma chłopak, Sigma chłopak, Sigma chłopak, każda dziewczyna chce z tobą tańczyć dziś.
O Boże.
Sigma, Sigma chłopak, Sigma chłopak, Sigma chłopak. Taka jestem, że zdobywać mnie będziesz rok. Sigma, Sigma chłopak, Sigma, Sigma chłopak, Sigma chłopak, Sigma chłopak, każda dziewczyna chce z tobą tańczyć dziś. Sigma, Sigma chłopak, Sigma chłopak, Sigma chłopak, taka jestem, że zdobywać mnie będziesz rok! Bici, pici, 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 Jared, skarbie, kotlet, bici, lato, jaka, jak żur, lu! Więc słodki chłopak będzie skakać i się spalać, aha! Wsiadaj w moje Bentley, pakuję się do mojego beauty box, dawaj! Jesteś moim Sigma chłopakiem, ale chcę twoich łez, zrozumiałeś?
Sigma, Sigma chłopak, kasa na stół, wyciągam bankroll, kupuję wszystkie Skittlesy i sneakersy, na pewno będziesz mój chłopcze. Sigma, Sigma chłopak, jestem ikoną twoich ikon. Ho! Marzysz o mnie tak, jakbym była Bitcoin warta, rozumiesz? Sigma, Sigma chłopak, ale na mój milczy jak mierny! Lata będziesz, będą czekać, aż się odważysz i w końcu mnie zdobędziesz. Sigma, Sigma chłopak, Sigma chłopak, Sigma, Sigma chłopak. Każda dziewczyna chce z tobą tańczyć dziś. Taka jestem, że zdobywać będziesz mnie rok. Sigma, Sigma chłopak, Sigma, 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 Sigma chłopak. Yo! Sigma chłopak, Sigma, Sigma chłopak. Sigma chłopak, Sigma chłopak. Let's go! Taka jestem, że zdobywać będziesz mnie rok. Let's go! Chłopaki, dałem radę. Powiem wam tyle. Naoliwiłem giata przy okazji tym podskokiem na krześle. Ho!
Brawo, Qenex. Widzę, że bardzo
Ja myślę,
Powiem tak.
się wczułeś.
że to zadanie
Hu.
Powiem tak, zaliczone.
sprawiło ci dużo radości.
Tak.
Hu.
Ale szczerze, to chyba było dla nas, wie- to było dla nas większe wyzwanie niż dla ciebie, mi się wydaje. Taka prawda.
Wczułeś się troszkę za bardzo chyba.
Dokładnie.
Tak. Co prawda Bisneyowi się chyba podobało, ale ja i
Chłopaki, powiem wam.
<laughs>
Adam tutaj chyba trochę odmienne zdanie.
No, no.
Jeszcze po polsku, słuchajcie, tego się nie spodziewałem totalnie.
Chłopaki, nigdy, nigdy, nigdy nie dałem ra- nie dałem rady, jakby, ja w ogóle nie używam takich słów na co dzień. Wiecie, chcę być młodzieżowy w internecie i tak dalej, ale nawet jakbym miał użyć tak po prostu sigmy, słowa sigma, to,
Nie.
Sigmuszka.
to w normalnym, normalnym języku nie powiedziałbym tego, może raz bym to powiedział i tyle.
G M K.
Powiedziałem więcej niż w ostatni miesiąc słowo sigma śpiewając to. Ale chłopaki, dobiegliśmy do końca z tego co rozumiem, tak?
Tak, niestety to koniec.
Oczywiście.
No ja myślę, że
Dobrze.
Dałeś radę.
ci bardzo dobrze poszło.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, chłopaki. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Bardzo.
Dobrze, to się pożegnajcie.
Bardzo się podobało.
Tak więc ja wam dziękuję za oglądanie. Tutaj zostawcie subskrybera u Qenexa, ponieważ dużo pracy wkłada w to, tą serię. Będzie dużo pracy wkładał. I żegnam się. Siemano.
Dobrze widzowie, no co? Tutaj Qenex dał radę, co prawda z karą, ale dał radę.
Czy...
Yy, no cóż, yy, ja wam też dziękuję za uwagę. Ja też się z wami żegnam i narka.
O, ja, wa- ja was też żegnam, widzowie, no. Chłopak się tutaj troszkę upokorzył, no ale no, co zrobisz, no. To, takie życie, no.
Wiadomo, wiadomo, upokorzył.
A zostawcie mu tam jakieś subiki za to, co chłopak musiał zrobić, no ale no, w sumie to tyle, no. Cześć, cześć.
A ja, widzowie, od siebie również dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Tak jak powiedziałem na początku, napisz w komentarzu, czemu to ty powinieneś być w kolejnym odcinku. Dziękuję tobie za oglądanie, że doszedłeś do tego momentu. No i co? Na razie!